Tematu rowera. Kurczę, nie wiem, czy się nagrało od początku, bo jakoś tak z opóźnieniem zaskoczyło, także jeszcze może raz. Zobaczcie, wracając do tematu rowera. No nie spodziewałem się, znaczy coś tam było w opisie, ale już tam się nie przejmowałem, co było, to było. A tutaj jakieś dwie osobne paczki od dwóch osobnych nadawców mi przyszły. Nie wiedziałem, co to jest, myślę, ja niczego nie zamawiałem. A tu do tego rowera jeszcze przyszedł taki kask. Chociaż mi kaski niepotrzebne, bo ja już mam tych kasków dużo, z Chin sobie nakupiłem takie z daszkiem fajne, ale to jest taki widać typowo rowerowy, taki zwyczajny, typowo rowerowy, czarny. No będzie sobie leżał na zapas, no. Obejrzyjmy go, bo to jest bonus do tego rowera. Podobno to jest w zestawie, ale to nie było wysłane w zestawie, to zostało wysłane osobno jako bonus. Taki czarny, nie, nie brzydki kasik, leciutki taki. I taka torebeczka na bagażnik. Takie coś, taka saszetka jak motocyklowe takie bagażniki, tylko taka bardziej lightowa. Kurczę, lata mi to tutaj. Hmm. Tutaj mamy duże kieszenie i mamy małe kieszonki na jakieś portfele, pierdoły. Zaraz zobaczę, czy... Zresztą nie wiem, czy to teraz zakładać, teraz nie mam czasu, bo przejechać do dentysty, kończyć albo i nie kończyć te moje połamane zębiska, bo nie wiem, czy pamiętacie, kto pamięta, to, to pamięta, że sobie na starzy, starym Kondorze C R dziewięć tysięcy połamałem jedynki, a że one już były robione, także teraz wymieniam na nowe i no uciekam, bo czas nagli. To, tą torebkę może sobie założę innym razem, bo na razie mi to niepotrzebne. Tam już jedną mam pod ramą. No ale fajnie, że, że sprzedawca wysłał albo komuś zlecił, bo to jest tak jakby od dwóch różnych nadawców. Ale to są wszystko bonusy do tego rowera. No a rowerek się fajnie spisuje, jak y, nie ładowałem akumulatora od nowości, tak rozpędzałem się do około czterdziestu pięciu na godzinę ze wspomaganiem pedałami, silnik plus, plus pedała, tylko musiałem sobie odblokować, tam w menu specjalnym przytrzymuje się minus i plus i wychodzi takie menu specjalne od jeden do osiemnastu opcji tam jest. Nie wiem, jeszcze muszę pozostałe rozpracować, bo przydałoby się tam co nieco popoprawiać, pozmieniać, ale pod ósemką było odblokowanie prędkości na full.
Tam było chyba jakieś trzydzieści dwa czy trzydzieści sześć procent wpisane, ja przestawiłem na sto procent, no i teraz po pełnym naładowaniu akumulatora z moją wagą około setki rozpędzam się tym do pięćdziesięciu na godzinę. Także no rowerek, jak to ktoś mówił, jest dzik, jest fajny, chociaż ktoś tam pisze, że rama, rama jest słaba. No nie wiem, jak ktoś skacze, jeździ po wertepach na pełnym gazie, to tak, ja mam zamiar delikatnie, ostrożnie asfaltem jeździć bez żadnego, bez żadnych szaleństw, bez żadnych szutrów, no chyba że tam czasem się zdarzy jakaś nierówna droga, ale ja się mam, nie mam zamiaru tym rowerem specjalnie gdzieś rozbijać. No i dobra, to miały być tylko takie bonusy do tego rowera. Ta torebeczka i ten kask, nie wiem czy coś jeszcze, już chyba nic, no bo mocowanie na telefon to mam gdzieś tam w torebce w rowerze, na razie mi się tego montować nie chce, nie, nie widzę takiej potrzeby jeszcze. No i nic, kończę, bo muszę uciekać, także trzymajcie się, hejaski.